Witam was wszystkich serdecznie w moim takim specjalnym odcinku Portal dwa. Z tej strony Mafiano, a ze mną jest.
Aga.
Więc tak, chcemy sobie przejść mm, taką, a może jeszcze bardziej dokładnie, niedawno, albo wczoraj nawet dokładnie, co nie?
Ech, Niedawno...
Wyszło.
Tak, e, wczoraj wydano D L C do portala, w którym możemy tworzyć własne mapy. Powiem tak, zabawa jest naprawdę przednia i każdy, kto ma portala, e, niech sobie to ściągnie, bo to jest naprawdę super. Można, możemy nie dość, że sami możemy udostępniać jakieś mapy, możemy też ściągać i grać e, mapy od innych użytkowników.
No właśnie.
Właśnie, e, właśnie mapy, dzisiaj gram mapę e, użytkownika Aros. E, mapa nazywa się Co jest? I mapa, że tak powiem, hmm, zaraz ją chyba zobaczycie, czy może już ją widzicie.
Cave here. Just so you know, this mic isn't two-way.
Właśnie chyba pokazujesz jak...
Właśnie wchodzę, tu koleś gada.
So don't waste any oxygen trying to talk. What?
To znaczy, ten tekst od tego faceta z tego laboratorium jest randomowy, że tak powiem, bo nie dałoby się do wszystkich użytkowników, co tworzą.
My assistant Brad says some of these alternate Earths may not have oxygen. Here might be nitrogen or methane or your head might be inside out. So just take little itty bitty breaths.
Po prostu, o tak, dosyć zabawne teksty.
And if anybody asks you why your head's inside out, remember it's only inside out from their perspective.
Jak na Valve. Pada.
And you're fine, head-wise.
Hmm, tak.
Trouble-wise, you're in a lot of it, and you should probably...
Więc najpierw pokazujesz, jak przejść mapę, yy, jak, że tak powiem, zaplanowano, żeby użytkownik przeszedł tę mapę, prawda?
All right, enough hypotheticals. Let's test this test.
<laughs> Tak, tak. Właśnie w ogóle, teraz zobaczysz na let's playu, się nie chodzi, nie wiem czy wiesz, nie chodzi się ten y, car line, y, jeżeli dobrze.
Yy, tak, nie chodzi się, nie chodzi się tymi rob-, nie, bo Caroline to była postać, yy, robocikami.
Dobra, robotami, ale wiesz jakim y, chodzi się po prostu jak tymi czarnymi ludkami, wiesz?
Chodzi się szał. O,
No, z trailera i to śmiesznie wygląda, takie, takie płaskie, że tak powiem.
możliwe.
A zobaczysz.
Widzimy, jak weszliśmy na mapę, widzieliśmy na dole e, roboty i kostki, prawda?
Y, tak, tak.
No, ale to, że tak powiem, jest wsadzone pod lipę. Pozdrawiamy Arosa. Tak przy okazji.
Tak. Mówi, że się nie da przejść.
Nie da się przejść.
Tak.
Wszystko się da.
A ja chyba nawet wiem jak.
No, no to pokazuj.
Właśnie staram się. Właśnie, hmm. Chwileczkę się zgubiłem.
I właśnie, jeżeli mam jeszcze polecić o innych mapach, yy, które, to znaczy, powiem tak, kiedy wydano wczoraj właśnie yy, te mapy, był ogromny wysyp, ponieważ było o na przykład osiemdziesiąt pięć stron, a dwie minuty było już sto pięćdziesiąt stron z mapami.
Aha. Hmm.
Yy, I to nie są jakieś mapy, yy, to znaczy jak na razie, nie są to mapy z cyklu yy, wsadź, nie wiem, tylko yy, do guzika, nie wiem, tą kostkę i koniec, nie? To są bardzo rozbudowane mapy. Yy, Nawet weszłam na taką mapę, ściągam sobie, jeszcze nie przeszłam, ale zapowiada się nieźle. Yy, To jest mapa test. Zaraz wam powiem, jak ona się dokładnie nazywa. Ona się nazywa... Hmm, jak ona się nazywała? E, Angry Test. E, powiem wam tak. E, nietypowa mapa, jak na razie. Ja tylko ją tylko na razie otworzyłam i nietypowa, bo widać w niej e, zepsutego robota, który do nas mówi. Tak jak był z ekranów na przykład nam mówił Werchel? Jakoś tak się mówiło. Wybaczcie, ale nie pamiętam jak się, jak się wymawia.
Ten mały robot, tak? To Willis?
Tak, tak, ten mały robot.
Czy coś w tym stylu właśnie?
Wiem. No, ale to właśnie z tych ekranów mówi nam wieży... zepsuta wieżyczka. Hmm. Także ciekawe.
No ciekawe.
I każdy... No. Także jeżeli możecie, to spróbujcie swoich sił. No i jeżeli dobrze pójdzie, to chyba też może w opisie znajdziecie też moją mapę. Także zapraszam do zagrania. Wszystko jest spolonizowane, nie ma żadnych problemów związanych z tym, że coś jest po angielsku. No chyba że chcecie wejść na jakieś dokładniejsze porady, no to wtedy macie po angielsku. A tak, to wszystko ładnie po polsku działa, śmiga miga.
Nie ma problemu.
Nie ma problemów. <clears throat>
W ogóle tak nie wiem. Te, teraz będzie w ogóle ten narzędzie jest strasznie potężne, nie? Bo tyle, bo jak w ciągu parę jednego dnia sto pięćdziesiąt ma, to no to nieźle.
No jakby nie patrząc. No nie no, stron, bo map nie wiem ile tam teraz. No, no są tworzone.
A, to stron.
Stron, stron.
To ciekawe ile na jednej stronie się mieści.
Nie wiem, nawet zaraz się mogę powiedzieć.
Yy, ale chwileczkę, zaraz wracamy. Okej, jesteśmy po chwilowej przerwie.
Na stronie znajduje się około dziewięć map. Aktualnie na ten stan o godzinie, o godzinie której? czternastej dwadzieścia jeden mamy stron, stron z mapami osiemset jeden. Także
Fajnie, odbijemy się od, od, od okna, nie?
naprawdę...
Nie żeby coś. Spoko, nie?
Hmm.
W ogóle trochę, ja nie wiem co tu robić, trochę, nie wiem, trochę się gubię, ale już wszystko jest ok. Zaraz yy, na pewno przejdziemy tą mapę.
No zapewne tak.
Dobra, wszystko, wszystko ok. Aha, dobra. Jest portal, jest portal. Zaraz ją... No. I zaraz będzie pewnie koniec. Trzeba wlecieć do dziurki. O, wlecieliśmy. I trzeba tu nacisnąć guzik.
Poleciałeś.
No to nie, nie wiem, otwarte drzwi. Yy, co?
Zaatakowała cię wieżyczka.
Yy, tak.
No i właśnie na tym polega trik, że yy, właśnie podobno się nie da przejść tej mapy.
The safety sign says some of these alternate Earths may not have oxygen.
Podobno.
The air might be nitrogen or methane or, hell, everybody's head might
Niby tak.
Ale z tego co wiem, to znalazłeś sposób.
be inside out. So just take these itty bitty steps.
Dobra, ja już teraz wiem jak na to przejść.
And if anybody asks you why your head's inside out, remember it's only
Także pokażemy sposób na tą mapę,
To znaczy już znalazłem.
and you're fine. Head-wise.
jak ją przejść.
Trouble-wise, you're in a lot of it, and you should probably run. All right, enough hypotheticals.
Tak, żebyście nie mieli tego samego problemu.
Let's test this.
Więc tak, co właśnie jest najważniejsze. Mm. Najlepiej coś takiego zrobić. Wyjść tutaj.
A jeżeli chodzi jeszcze o same komory testowe, to normalnie można je ściągnąć z warsztatu, nie trzeba nic kombinować, także ściągamy prosto od Valve, prosto ze strony warsztatowej i, i nie ma naprawdę problemu, nie tak jak z Lefta, że trzeba było szukać te mapy i nie wiadomo co robić, także wielki plus.
Tak. Bo wiesz, bo Valve ogólnie już takie specjalne przygotowali, wiesz?
No, to jest fajne. A nie, potem trzeba na przykład z, z Left four Deadem, na przykład jak trzeba było do, no, dodatkowe mapy, to trzeba było jeszcze pogrzebać, a ten, po prostu tak jest wygodniej, tak jak teraz to zrobili.
Tak. Tak. W ogóle te mapy strasznie ci co ludzie robią, bo to jest praktycznie jakby już mamy plika, to tylko takie małe, że tak powiem, małe pliczki trzeba <laughs> ściągnąć.
No tak.
Więc to bardzo mało waży. W ogóle...
I można usuwać, jeżeli nie gramy w te mapy.
Tak.
Dobra, już bierzemy kostkę i popatrzcie, mamy kostkę, nie dajemy jeszcze tam do, do przy, bardziej do przycisku, ale idziemy do wieżyczki.
W tej wieżyczce.
Więc co robimy? Najlepiej trzeba tam pójść. Hmm. Cyk.
I?
No, trzeba zejść do tej, że tak powiem, po moją trampolinę. Do odbicia.
Tak, trampolinę, przeskoczy się. I już.
Dobra, i jesteśmy. No i tu jest ta wieżyczka. Klik, klikamy szybko, bierzemy wieżyczkę, obrania nas i strącamy ją.
Tak. No. I w tym sposobem przechodzimy mapę.
Yy, tak.
I teraz możemy powiedzieć autorowi, co jest? Jednak przeszliśmy tą mapę. <laughs>
Tak, ale jeszcze to nie, nie tak szybko, Aga. Trzeba odłożyć kostkę, żeby otworzyć drzwi.
Tak?
Tak.
Aha. Możliwe. Ja, ja szczerze mówiąc przyszłam tak, jak autor zamierzał i ja potem nie uruchamiałam, bo stwierdziłam, nie, nie mam cierpliwości. Jeżeli mnie na końcu zabija wieżyczka, to nie.
Hm. Dobra, kładziemy kostkę.
I że tak powiem, tu jest przykład tego, że y, powinno się trochę też testować mapy y, pod względem takim, że po prostu, nie wiem, dać swoim znajomym czy coś, bo samemu może po prostu, że tak powiem, przemknąć jakiś szczegół i, i właśnie przechodzimy tą mapę.
Tak, a najlepiej komuś zrobić i potem znajomymi, to znaczy znajomymi.
Tak, bo właśnie mapy można udostępnić, udostępnić można mapy dać na przykład na publicznym, tylko dla przyjaciół, albo ukryć, także w ogóle można tam nakręcić, tam różne, pooglądajcie te opcje, bo naprawdę tego dużo jest.
Dobra, Aga, ja już wchodzę do windy, przeszedłem.
Damy mu łapkę w górę, to nie?
I ja już mu nawet dałem, wiesz?
No, także chyba na tym zakończymy let's play, prawda?
Tak.
Więc bardzo dziękujemy za oglądanie, dziękuję, żeś mnie zaprosił do tego odcinka.
Spoko. I... No to co?
I do zobaczenia!
No, możliwe do zobaczenia.
Ja!
No to see ya.